Z tej strony, jej! Witam na następnym odcinku. Będzie seria z tej gry. No, może, no będzie długa na pewno ta seria. To jest gra o przetrwaniu i buduje się tam domki. Może wiecie, co to jest za gra. Będzie z niej seria oczywiście. Widzimy się za moment, kiedy mi się wczyta. Dobra, jesteśmy przy serwerach. No to już powinno być za chwilę. Dobra, już jest. Tworzymy sobie postać. Dobra, zrobimy Wiedźmina. Nie wiem. Dobra, jakieś. Aha. Dobra. <laughs> Dobra, dziewczyną gramy. Nie player, tylko. No oczywiście musi być. Y, E, Y, Y. XL, oczywiście. Aha, spacji nie można robić. O. O, to jest. No, widać, że jakoś będzie fajna ta gra. To jest niby nagradzana przez Google Play w 2017 roku. No, no, no. Ty, ciekawe jak będę miał siekierę i będę musiał z tym gościem walczyć. Nie. Tym stojącym na aucie oczywiście. <laughs> Dobra, cięcie. Dobra, już jesteśmy. Mamy coś tutaj zebrać. No i zbieramy oczywiście. O kurde, przepraszam. I take all. Ja już chyba mi się coś przypomina, że grałem w tą grę. Tak myślę. To mam te punkty. Może sobie jest to skraftować. Nie wiem, co to jest. Spray. Dobra, learn. Spray. To ja idę dalej. Już jakiś już dom jest. Dobra. Mamy sznurek. Co to jest? Co to jest?
Nam jakieś karteczki nie są potrzebne do szczęścia. Potrzebnie wam to brałem. Czekajcie, ja idę to odnieść. Tu wniosek chyba to sobie odnieść. Butelka wody zostawię. Zostawię. To wsadzę do tej skrzynki. Dobra. A ja chyba tego nie muszę zbierać, moim zdaniem. Mogę ten? No, zrobiłem go. Dobrze. Gdzie to nie jest filmik sponsorowany niczym. A, muszę skraftować sobie. A, czyli to już jest mój dom. Aha. A próbowałem to okraść. Dobra. Teraz to wszystko do skrzynki. Myślałem, że... Dobra, wezmę sobie najpotrzebniejsze rzeczy, tylko wodę, jedzenie, linkę, drewno i nie wiem, jakieś coś. To ja to chyba nie, tu jest kamień. Dobra. I mamy to. Teraz możemy już coś potworzyć, jakąś siekierkę. Czekaj, gdzie się tu kraftuje? O, tu jest skradanie nawet. Warto wiedzieć. Tutaj pewnie trzeba... Tutaj trzeba do części. O, tu mamy w skrzynce chyba już te części. To mamy, to... Nie wiem, czy to tam było. Nie spojrzałem dokładniej. Wezmę wszystko, co to jest takie elektroniczne. O, wiedziałem! Dobra, taśmę. Ej, tu wszystko już prawie mamy, tylko nie mamy śrubek. A, i znów trzeba tylko nacisłem. Dobra, mamy to. Teraz trzeba coś stworzyć. To mamy jeszcze to do jedzenia. O kurde. Trzeba stworzyć sobie siekierę. Dobra, mamy siekierę. Sobie ją dam equip. Aha, bo to jest w ten sposób działa, dobra. Zajdę. O, puściłem sobie drzewo.
Będziemy musieli iść za chwilę na jakąś wyprawę, albo nie, dokończyć sobie domek. Bo nie będziemy mogli iść na wyprawę, co ja pamiętam. Zaraz potworzę. Aha, czyli... O. Close. Mogę to? Nie, nie mogę ulepszać. No to jest szkoda. Idę po te drewno, żeby pobijać sobie poziom. Wtedy będę mógł iść na... Będę miał może więcej możliwości do tworzenia. O, tu jeszcze jagódki. Dobra, level up. Co tu mamy? Plecak. Sprzedam się. To jest do tworzenia desek, a to jest do mycia się pewnie. Skrzynkę mamy. To na razie o to się nie muszę martwić. Mamy jeszcze 2 punkty. Co to stworzę? Żeby mieć chociaż jakieś jedzenie. I a, już nie mogę, dobra. Mamy już drugi level. Co możemy iść do domu. Ale skrzynkę jaką mam dużą? No, jakąś tam mamy dużą. Teraz możemy stworzyć plecak. Potrzebujemy tylko tych trzy trawy. Ale to dobrze, że zebrałem tylko 3. Cześć, co tu mam? Skill? Select skill. Wow. You have a two pro, no, 2%. Hence I get extra for animal which had toxic spider. Spider speed is 4% less likely to you. A, lucky sobie weźmiemy. Dobra, zrobiłem to. Dobra, to potrzebujemy teraz sobie stworzyć plecak. A on się nam przyda na później. I jeszcze te pole stworzyć. Uprawne. A, już się nam założyło od razu, <clears throat> to fajnie. Teraz możemy sobie iść. Czekaj, co ja miałem? Aha, trawę zbierać. Jedną. No i dobrze jest. Craft. Zobaczymy w plecaczku. No i jest. Building. Se stworzę obok domu. No może nawet tutaj. I co? Aha, i teraz ja na przykład mogę dać to? To będzie rosło. A, ja jeszcze wodę chyba potrzebuję.
Czekaj, ja nie wiem. Open Receptures. Nie mam żadnej, dobra. A nie, są. A, czyli potrzebuję nasiona? Ale to jakoś zadziałało. Dobra, rozumiem już. Ja, że też to mogę dać. Czyli to... O, jeszcze tu mam jagody. Gody. No i dam to. Aha, i w ogóle tu wody nie potrzebuję i to jest fajne. Chodźmy, stworzymy kilof. Dobra. Co ja potrzebuję do kilofa? A, nic. Craft. Spike to jest chyba... A, i polwetno z. Dobra. Już wiem, co to jest. Raz. Mamy kilof. Możemy kopać. Iron ore. O, iron. Dobra, to sobie dam tu. Zostawię to, to dam tu, bo idziemy na wyprawę. Albo i nie. Dobra, jak to zrobię? Nie idziemy na wyprawę. No bo pójdziemy na wyprawę, a dowiecie się w następnym odcinku, co będzie na wyprawie. Tutaj powalczę jeszcze z nimi. Nie, nie chcę tego. To ja idę. Tutaj. Jak się wam seria spodoba, to dajcie lajka i suba, oczywiście. I to jakoś wezmę i zaznaczę, że to będzie seria jakoś hashtagam 1, 2, 3. Oczywiście. Z Brawla też takie coś było. O, event. Możemy iść do jakiegoś skraszowanego samolotu, czyli do jakiegoś rozwalonego. A gdzie on jest? On chyba jest na czas, tak, on jest na godzinę. Nie wiem, czy idziemy tam. A wtedy muszę za to zapłacić. Nie, nie muszę, run, dobra. Ile to potrwa? 7 sekund. Dobra, jeszcze idziemy do tego i w następnym odcinku, no, będziemy iść gdzieś indziej. Zrobię takie coś, że cięcie. Dobra, jesteśmy już na statku. Mamy jakieś rzeczy niby. Już długo będzie ten filmik trwał. To dobrze chociaż. O, patrzcie, co tu mamy. Patrzcie, widzicie to? Mamy już buty i kartę jakąś kredytową. Nie to, o. Dobra, nie będziemy musieli chodzić w... Sami widzieliście w czym. Nie będę wam mówił.
Dobra. Mamy tutaj materiał. Salami jakieś? Golda, nie wiem. Ten gold mi chyba nie jest potrzebny, dlatego już nie potrzebuję, bo już stworzyłem tamto. Chyba nie wiem, jak wiecie coś o tej grze, to mówcie, piszcie w komentarzach, bo wiecie, ja tak nowy prawie jestem, tylko chwilę grałem w tą grę. O, i tu mamy śrubki jeszcze. Potrzebujemy kilka tam śrubek i będziemy mieć już tam coś. Co tu mamy? O, jedzenie. O, śrubki sprzedadzą nam się i apteczka. Nie, dobra, sprzeda mi się też. Cyk, dobra, idziemy dalej. Widzicie, jak szybko. Czemu mi O, jest. Patrzcie! Widzicie to? Widzicie. Ja nie mogę. Mamy już ubranie normalnie. Co jest lepsze? To mam więcej pancerza. Aha, jesteśmy wojskowi. To wyrzucę. To mi już nie jest potrzebne. Dobra. Jesteśmy odporni na zombie. Na wszystko. Tu już wszystko? Nie. O Jezu, ile tu... Ja nie mogę, ile tu jeszcze tego jest. Ja mówię, że już. On se poszedł, przegapił cholerę dużo skrzynek. Ma materiał, ja to pamiętam, bardzo był potrzebny. Znaczy nie materiał był tak bardzo aż, mówiłem, że się z niego stworzy jakąś zbroję. <clears throat> Co tu mamy? Łoma! O, łom się może sprzedać. Cyk, tutaj weźmiemy to. Woda się sprzyda. Bo chyba coś tam z wody będzie trzeba było podlewać. O, tu jeszcze coś jest. Fajnie znaleźć jakiś pistolet chyba, jak jest. Nie wiem, może są białe bronie. Nie, to mi nie jest potrzebna. Jak co, to piszcie w komentarzach, jak znacie się na tej grze. Dam, jakby to powiedzieć, no... Nazwę tej gry. O, dobra, tu mamy znów jakąś drugą broń. Nie wiem, czy potrzebujemy aż dużo tyle broni. Dobra, to ja idę dalej. W sensie pić i jeść. Aha, i mamy z tego butelki. Aha, i z tego... No ale fajnie. Tego ja nie potrzebuję. Dobra, napiłem się. To chyba nie przeszukiwałem. Nie.
<clears throat> Jak się wam ta seria spodoba, dajcie lajka i suba oczywiście. No i o, to już nie byliśmy jeszcze tutaj. Pani mówię, jak znaleźć jakąś broń, to wtedy nie będziemy musieli jakby na blisko walczyć. Aha, fajnie. Ja... <clears throat> Aha, okej. A, czyli to jest... Nie, mogę też tak dać. A, i tutaj mogę zmieniać broń. Dobra, no to fajnie mamy. Fajnie, jest fajne zaczęcie w ogóle. O, jeszcze dwie śrubki i będziemy mieli jakby te radio zrobione. Oczywiście. Tu cyk. Ładnie, ładnie. Teraz tutaj te trzeba zebrać jeszcze. Dobra. O, piwo znaleźliśmy. Oczywiście bierzemy. I chyba tyle, co ja widzę. Tam coś zobaczę. No, są psy. Nie psy, tylko wilki. Co mówisz? Ja? Dobra. <clears throat> Już mi się coś zniszczyło. O nie, one już były chyba tak. Zobaczymy, jak się strzela z broni. Co to jest? Czemu ona mi sama jeszcze... Ta, ten wilk gdzie jest zbagowany w coś. Aha, to tak to działa. Ty, to jest dobre. Ja zauważyłem, to się szybko biega z bronią. Patrzcie. No to naciskam i... Ta, no i sama i strzela. Jakieś promocje. Aha, i ja niby nie wyjdę z tego. Nie, myślałem, że ja z tego nie wyjdę, bo muszę coś kupić. To fajnie, nie? Dobra, chyba za chwilę już będzie. Dobra, jest coś. A co to jest ta kreska? Aha, czyli że do mnie jeszcze będzie horda przychodziła. To dziękuję za odcinek, dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Cześć, pa.